Aby zintensyfikować wykroki, chwyć w dłonie sztangielki i wykonuj wykroki ze sztangielkami. Pamiętaj, żeby trzymać je blisko tułowia. Ćwiczenie możesz wykonywać również naprzemiennie, ale wymaga to nauczenia się utrzymania równowagi. Pamiętaj, że przy wykrokach wykonujesz powolne, kontrolowane ruchy. Nigdy nie oszukuj, wychylając się zbyt daleko do przodu, gdyż obciążasz za bardzo staw kolanowy nogi wykrocznej. Wykonuj wykroki raz na jedną, raz na drugą nogę.